Numer 2. Zawodnicy otrzymują proporczyki. Numer 3 Marek Ziarnik, czwórka Zbigniew Bizoń, Ryszard Dołomisiewicz piątka, Jacek Woźniak numer 6, Wojciech Kaczmarek numer 7, Roman Adamczak numer 8.
W pierwszym biegu wystartują w kolorze żółtym Zdzisław Rutecki, w kolorze czerwonym Wojciech Zabiałowicz, w kolorze białym Krzysztof Ziarnik, w kolorze niebieskim Prus. Pierwszy bieg, proszę Państwa, wygrał Zdzisław Rutecki, drugi był Zabiałowicz, trzeci był Prus, Krzysztof Ziarnik bez punktu. W biegu drugim wystartują w kolorze czerwonym Tic, w kolorze żółtym Marek Ziarnik, w kolorze niebieskim Miedziński i w kolorze białym Bizoń.
W biegu drugim 3 punkty zdobył Miedziński, 2 punkty zdobył Marek Ziarnik, Tic zdobył 1 punkt, Bizoń 0 punktów. Stan meczu 6-6. W trzecim biegu wystartują Dołomisiewicz kolor żółty, Miastkowski kolor czerwony, Woźniak kolor biały, Kuczwalski kolor niebieski. Bieg czwarty wygrał Dołomisiewicz, 3 punkty. Drugi był Kuczwalski, trzeci był Miastkowski, czwarty był Woźniak. Stan meczu 9-9. W biegu czwartym wystartują w kolorze czerwonym Tic, w kolorze żółtym Rutecki, w kolorze niebieskim Miedziński, w kolorze białym Krzysiek Żarnik. Został wyłączony prąd i zawodnicy następujący ukończyli ten bieg. Miedziński wygrał, drugi był Tic, trzeci był Krzysztof Ziarnik, Zdzisław Rutecki został wykluczony. Stan meczu 14 dla 10 dla Apatora. W biegu piątym wystartują Marek Ziarnik w kolorze żółtym, Miastkowski w kolorze czerwonym, Zbigniew Bizon kolor biały, Kuczwalski kolor niebieski.
Bieg piąty wygrał Kuczwalski, drugi był Marek Ziarnik, trzeci był Bizoń, czwarty był Miastkowski. Stan meczu 17-13 dla Apatora. W biegu szóstym wystartują Żabiałowicz w kasku czerwonym, Prus w kasku niebieskim, w kasku żółtym Dołomisiewicz i w kasku białym Woźniak. Bieg szósty wygrał Żabiałowicz, drugi był Dołomisiewicz, trzeci był Woźniak, czwarty był Prus. Bieg 3-3, stan meczu 20-16 dla Apatora. W siódmym biegu wystartują w kolorze żółtym Rutecki, w kolorze czerwonym zmiana zamiast Miastkowskiego Kowalski, w kolorze białym Krzysztof Ziarnik, w kolorze niebieskim Kuczwalski.
W biegu siódmym zakończył się dla gospodarzy 5-0. Kuczwalski przed Kowalskim, Rutecki upadek, Krzysztof Ziarnik defekt. Stan meczu 25-16. W biegu ósmym wystartują w kolorze czerwonym Zabiałowicz, w kolorze żółtym Marek Ziarnik, w kolorze niebieskim Prus, w kolorze białym Bizoń.
W biegu ósmym wygrał Zabiałowicz, 3 punkty. Drugi był Marek Ziarnik, 2 punkty. Trzeci był Bizoń, 1 punkt. I czwarty był Prus, 0 punktów. Bieg 3-3, stan meczu 28-19 dla Apatora. W biegu dziewiątym wystartują w kolorze żółtym Dołomisiewicz, kolor czerwony Tic, kolor biały Woźniak, kolor niebieski Miedziński. W biegu dziewiątym zwyciężył Miedziński 3 punkty, drugi był Ryszard Dołomisiewicz 2 punkty, trzeci był Tic 1 punkt, czwarty był Woźniak 0 punktów. Bieg 4-2 dla Apatora, stan meczu 32-21 dla Apatora. W biegu dziesiątym wystartują w kolorze czerwonym Jaskowski, w kolorze żółtym Kaczmarek za Zdzisława Ruteckiego, w kolorze niebieskim Maćkiewicz za Prusa, w kolorze białym Bizoń.
Bieg dziesiąty wygrał Miastkowski, 3 punkty. Drugi był Maćkiewicz, 2 punkty. Trzeci był Bizoń, 1 punkt. Czwarty Kaczmarek bez punktu. 5-1 dla Apatora, stan meczu 37-22 dla Apatora. W biegu 11 wystartują w kolorze żółtym Marek Ziarnik, kolor czerwony Zabiałowicz, kolor biały Woźniak, kolor niebieski Miedziński. W biegu 11 zmiana, za Woźniaka wystartuje Dołomisiewicz. W biegu 11 zwyciężył Dołomisiewicz, 3 punkty, drugi był Miedziński, 2 punkty, trzeci był Marek Ziarnik, 1 punkt, czwarty był Zabiałowicz, 0 punktów. Bieg 4-2 dla Polonii, stan meczu 39-26 dla Apatora. W biegu 12 wystartują w kolorze czerwonym Tic, kolor żółty Dołomisiewicz, kolor niebieski Kuczwalski i w kolorze białym Marek Ziarnik, który zastępuje brata Krzysztofa Ziarnika.
W biegu 12 zwyciężył Domisiewicz, 2 punkty, drugi był Marek Ziarnik, 2 punkty, trzeci był Kuczwalski, 1 punkt, czwarty Kic bez punktu. Bieg 5-1 dla Polonii, stan meczu 40-31 dla Apatora. W biegu 13 wystartują w kolorze żółtym Marek Ziarnik, kolor czerwony Miastkowski, kolor biały Woźniak, kolor niebieski Prus. W biegu 13 zwyciężył Marek Ziarnik 3 punkty, drugi był Miastkowski 2 punkty, trzeci był Maćkiewicz, co była zmiana za Prusa, 1 punkt, czwarty Jacek Woźniak 0 punktów. Bieg 3-3, stan meczu 43-34 dla Apatora. W biegu 14 wystartują w kolorze czerwonym Kic, kolor żółty Adamczak za Ruteckiego, kolor niebieski Kuczwalski i w kolorze białym Bizoń.
W 14. biegu zwyciężył Kuczwalski 3 punkty, drugi był Tic 2 punkty, trzeci był Bizoń 1 punkt, czwarty Adamczak 0 punktów. Bieg 5-1 dla Apatora, stan meczu 48-35 dla Apatora. W biegu 15 wystartują w żółtym kolorze Dołomisiewicz, w czerwonym Zabiałowicz, w białym Krzysztof Ziarnik i w niebieskim Miedziński. W biegu 15 zwyciężył Wojciech Zabiałowicz 3 punkty, drugi był Ryszard Dołomisiewicz 2 punkty, trzeci był Miedziński 1, czwarty był Krzysztof Ziarnik 0 punktów. Bieg 4-2 dla Apatora, stan meczu 52-37 dla Apatora.